Na wniosek pana burmistrza, który wpłynął do Rady 20 kwietnia 2020 roku, pan burmistrz prosi, w związku z koniecznością podjęcia dodatkowych uchwał, które są obligowane terminem, proszę o zwołanie nadzwyczajnej sesji Rady Miasta i Gminy Gołańcz w terminie do dnia 27 kwietnia 2020 roku. Na tej podstawie zwołałem dzisiejsze posiedzenie Rady. W związku z tym otwieram nadzwyczajną sesję, 17. sesję 8. kadencji Rady Miasta i Gminy Gołańcz. Porządek obrad szanowni radni dostali. Nie przewidujemy, chyba że są jakieś wnioski o zmianę porządku obrad. Jeżeli nie ma, dziękuję. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że na 14 radnych obecnych jest na sali 14. Sesja jest ładna do podejmowania uchwał. I przechodzimy do punktu trzeciego. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi wągrowieckiemu na realizację zadania zakup respiratora i pozostałego sprzętu medycznego niezbędnego do wyposażenia stanowiska intensywnej terapii w Zespole Opieki Zdrowotnej w Wągrowcu, Szpitalu Powiatowym oraz ambulansu dyspozycyjnego w ramach przeciwdziałania SARS-CoV-2. Jest to uchwała numer 162/20. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały?
Przepraszam. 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 Przepraszam, Panie Karolu. Czy możemy zarządzić 5-minutową przerwę? Przepraszam bardzo.
Po głosowaniu, moment. 14 radnych głosowało, 14 radnych za przyjęciem uchwały numer 162. Na wniosek pana burmistrza zarządzam 5-minutową nadzwyczajną przerwę.
Można. Wznawiam po przerwie obrady naszej sesji. Przechodzimy do projektu uchwały nr 163 Rady Miasta i Gminy Gołańcz w sprawie zmian do budżetu Miasta i Gminy Gołańcz na 2020 rok. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały? 14 radnych obecnych na sali, 14 radnych głosowało, 13 radnych jest za podjęciem uchwały i jeden radny przeciw uchwale. Dziękuję. Przechodzimy do projektu uchwały nr 17/164/20 Rady Miasta i Gminy Gołańcz w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Miasta i Gminy Gołańcz na lata 2020-2024. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały? 14 radnych głosowało, 13 radnych za podjęciem uchwały, 1 radny przeciw. W związku z tym, iż wyczerpaliśmy porządek obrad nadzwyczajnej sesji Rady Miasta i Gminy Gołańcz, zamykam dzisiejszą sesję. Dziękuję.